Widzowie, dojechaliśmy na miejsce. No co, przebraliśmy się. No i właśnie, byliśmy w tym MediaMarkt i z- gadaliśmy o tych głośnikach, że kupimy głośnik za sześćset i GoPro za tysiąc dwieście złotych. I pewnie ludzie, co to obejrzeli, myślą że to sobie, że to scam. Głośnik jest. GoPro jest, ale no jest rozładowane. Ja jestem ciekawy, jak ten głośnik w ogóle działa. Odpalam, jest odpalony. Co jest? Od razu się sparowało, patrzcie. Od razu się sparowało. Dobra, więc teraz tak. Z- y, posłuchajmy, jak ten głośnik brzmi.
Ze mną jak nie lata w Rolexie, moje kobiety poznajesz po Hermesa torebce. Nie pojadę na Opener.
W ogóle to ładnie lata.
Moje teksty są za szczere. Nie pojadę na Opener, no bo widzą we mnie zagrożenie.
Ty, ładnie brzmi. W ogóle to tak śmiesznie lata. Na pięć like pod tym filmem nalewam tu wody i to bum, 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 tak będzie latać.
Takie blum, blum, blum.
No i co? Y, w ogóle czemu mamy tylko dwa lajki i trzy filmy, a robimy już tak mocne rzeczy jak dwadzieścia cztery godziny w galerii handlowej?
Dopiero co zaczęli, nie, że dopiero co zaczęliśmy, tylko nie zaczęliśmy dopiero i mamy tylko dwie subskrypcje i zero like, zero lajków.
No, pod żadnym filmem nie mam nawet lajka. Zrobiliśmy już reklamę Wojanka. Ej, zrymowałem! Pod żadnym filmem nie mamy ani jednego lajka i zrobiliśmy reklamę Wojanka. Serio, nam się nudziło. I po prostu tak, no, nudziło nam się w galerii handlowej. Jak nagrywaliśmy ten film, szukaliśmy miejsca, to ja po prostu ten, ja po prostu z plecaka wyjąłem wojanki, chociaż Erik miał wtedy plecak. Ja po prostu wyjąłem wojanki, zrobiliśmy reklamę wojanków, no i właściwie, po co to wrzuciliśmy? Na serio? To tak, bo było takie mocne rzeczy ludzie oglądają, a my dopiero się rozkręcamy, widzowie. Będziemy wrzucać mega mocne filmy, jeżeli po prostu lu- ten YouTube wiedział, kim my jesteśmy, bo takie mocne filmy to YouTube sprawdza. Na przykład jak ja wrzuciłem na przykład jakieś mocne challenge i były tak mocne, że YouTube to zablokował, dlatego my będziemy wrzucać mega mocne filmy, więc subskrybuj, lajkuj i sigma.